Mechanikiem. Dzwoniłem i jakiś tam e, pan od was odebrał telefon i powiedział, że radiowóz nie przyjedzie e, policyjnym, a chcę, żeby przyjechał. Bardzo proszę. Szkolna siedemnaście. Tak. Tak. Na, cho, przy chodniku stoi, ale proszę pani, pociekł płyn hamulcowy, e, płyn z chłodnicy, przepraszam, i oleju brak w silniku i groży nawet pożarem, bo straż pożarna była i tak dalej, stwierdziła na dokumencie, przeczytałem, że grozi pożarem, e, a on jest z osobami, z ludźmi i wie pani, e, nie może dalej ten pojazd się poruszać, a jestem starodawnym mechanikiem.
Dobrze, jakiej marki to jest auto?
Audi. Czarny. Czarny.
Dobrze, numery?
Nie spojrzałem na, na numery rejestracyjne, tylko W P R pierwsze wiem.
Dobrze, pana imię i nazwisko?
Krzysztof Kononowicz, starodawny mechanik.
Dobrze, przekażę zgłoszenie, dziękuję.
Dziękuję.
Pan dzwoni, to pana numer kontaktowy, tak?
Proszę?
Numer kontaktowy do ciebie?
Tak jest, tylko do wiadomości waszej.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję.